Pokażę Ci teraz, w jaki sposób wykonać masaż szyi przyrządami FasciaBlaster. Zaczniemy oczywiście od rozgrzewki, ale zanim przejdziemy do właściwego masażu, chciałabym, żebyś spojrzała na plakat, który dzisiaj ze sobą przyniosłam, aby uzmysłowić sobie, jak wiele mięśni trzyma naszą głowę i dlaczego warto masować szyję. Zaczynamy. Masaż przygotowujący możemy wykonać albo Master Blasterem, albo Face Blasterem. Ja użyję Face Blastera, bo jest wygodniejszy, poręczniejszy do tego celu. No i zaczynam od intensywnego rozgrzania tkanki. Ruch góra-dół w każdym paśmie z tej strony. Może być to również ruch poprzek włókien. Ruch jest energiczny, powierzchowny i masuję tak długo, aż poczuję, że tkanka jest czerwona, rozgrzana. Przechodzę dalej. Nie należy zapominać o miejscu pod brodą, gdzie często zbiera się tkanka tłuszczowa. I przechodzę na drugą stronę. Warto też szyję odgiąć w drugą stronę, żeby naciągnąć mięśnie i skórę. Wtedy można to zrobić dokładniej. Przechodzę teraz na tylną część szyi. Najpierw z jednej strony i z drugiej. Robię to zdecydowanie krócej niż robiłabym to w domu. Jest to tylko filmik instruktażowy. Chcę Ci tylko pokazać, w jaki sposób należy to wykonywać. Teraz przechodzę do właściwego masażu powięziowego i do tego celu użyję fascia blastera, ale również można użyć Mini dwa. Ten masaż jest intensywniejszy, robię to mocniej i głębiej. Chcemy dotrzeć do głębszych warstw powięziowych, do mięśni. I teraz z drugiej strony. Możesz również robić to oburącz, jeśli jest Tobie tak wygodnie.
Od podstawy czaszki aż do obojczyka. I to samo z tyłu. Od podstawy czaszki w dół i do góry. Aż poczujesz porządnie rozgrzaną tkankę. Jeśli podczas tego masażu poczułaś jakieś miejsca, które były bardziej spięte, należy teraz użyć końcówki stożkowej od przyrządu Mini dwa i dokładnie rozmasować te punkty. Wykonujesz masaż punktowy, wbijasz się w, ten, w to miejsce, w ten punkt i rozmasowujesz go dokładnie. I gotowe.